Hej, hejka, dzień dobry, jestem Advaszko, to jest wybrana przez was seria z Limbo. Moi drodzy, pewnego czasu na YouTubie była to jedna z popularniejszych gier, którą znał praktycznie każdy. Dzisiaj moim zdaniem ta gra jest lekko już zapomniana, a wielka szkoda, że jest zapomniana, ponieważ ma, no, niesie ono z sobą pewne przesłanie, przesłanie o śmierci i życiu, więc no, może to zabrzmi błaho, ale jest dość głęboka w swoim przekazie, nie, niedosłownym przekazie, przynajmniej ja tak uważam. I bardzo ją sobie cenię. Co kilka lat do niej wracam tak naturalnie i za każdym razem moje przemyślenia są troszeczkę inne. I tym razem myślę, będzie to troszeczkę nowe doznanie. Zasadniczo zacznijmy grę. Możemy zaobserwować tutaj widziany generalnie look, tej, widziany look, co ja pierdolę. Estetyka tej gry jest bardzo prosta. Mamy czarno-biały obraz i jak możecie dostrzec, na samym środku ekranu budzimy się my. Bohater bez imienia, bez twarzy, a jedynie z świecącymi się oczkami. Co równie dobrze bardzo traktuję też jako pewien symbol. Jakiś symbol, czego dowiemy się tak naprawdę później. Ale no, oto cała gra. Czy cała gra. Oto jest ta gra. I mamy tutaj takie pierdolniki małe, które możemy zbierać, takie jajeczka, kiedyś też to, ktoś to określił. No i możemy chodzić lewo, prawo, lewo, prawo, góra, skoczyć, łapać przedmioty kontrolem, no i let's go. Zasadniczo to jest całe sterowanie tej gry i ruszamy przed siebie. Generalnie muszę wam powiedzieć na wstępie, że ta gra była w ankiecie społeczności i cholera, zaskoczyliście mnie, że wybraliście tę grę, a nie Bioshocka. Naprawdę, ja tak rzuciłem tego limbo, rzuciłem to Limbo tylko dlatego, że właśnie jak wspomniałem, że sobie wspominam tę grę, pomyślałem, a kurwa, pograłbym sobie. Why not? I Geronimo! Oh, dobrze. Tak możemy umrzeć w tej grze i naprawdę, pomimo takiej biednej grafiki, ta gra jest dość brutalna w swoim odbiorze, jak nam się coś nie uda. Należy jeszcze bodajże napomnieć, że jak widzicie, ta gra właśnie jest pełna takich różnych prostych albo i mniej prostych, logicznych tutaj mm, zagadek. Możemy umrzeć z wysokości, może nas coś zjeść, może nasz, nasz ktoś dopaść. Tak, będą też inne postacie, nie tylko my, ale jakie zobaczycie później. I całość opiera się na takich właśnie prostych zasadach fizyki, tak jak tutaj to widzimy. Tak. Muszę też rzec, że ta gra jest trochę dla mnie takim wyzwaniem. Tu mamy wodę swoją drogą. My możemy się w wodzie utopić, bo nasza postać, nasz chłopczyk nie potrafi pływać. Ani tym bardziej oddychać pod wodą. Więc no.
Let's go! Oj, tutaj mamy taką pierwszy symbol, bo jak wiecie bądź nie, limbo w różnych kulturach jest określane jako pewnego rodzaju czyściec, bądź, bądź nawet samo piekło. I nie jestem teraz w stanie przytoczyć w jakiej, ale w jakiejś wierze limbo, pewnie coś związanego z chrześcijaństwem, jest traktowane jako piekło dla nieochrzczonych dzieci, co jest interesującą dla mnie kwestią i bodajże myślę, że wysoce prawdopodobne jest to, że twórcy gry inspirowali się tym motywem. Oje, dopłynęliśmy do dalej. Spoko. A czekaj, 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 chyba wiem, co muszę zrobić. No właśnie, to trzeba tak myśleć na takiej zasadzie, nie? Wykorzystywać obiekty, które znajdują się dookoła i, i znaleźć dla nich nowe zastosowanie bardzo często. Zawsze się bałem, pamiętam, jak tutaj przyciągam ją tak e, do siebie, że ją ona mnie zgniecie na pewnym, na pewnym momencie, co nie? Oj, teraz wejdziemy, o i pyk, elegancko, tu możemy się wspiąć, zgaduję. Oczywiście, że tak. Super. A generalnie powiedzcie mi, bo to jeszcze początek odcinka, czy chcielibyście zobaczyć e, serię z Bioshocka kiedyś, bo naprawdę uważam, że tamta gra jest mimo wszystko warta uwagi, a i mam takiego nosa, że może się fajnie przyjąć tutaj, nie? A z Limbo to jest zawsze takie ryzyko, słyszałem ptaszka, a z Limbo jest zawsze takie ryzyko, że ja nie, nie, nie dociągnę tutaj komentarzem. Tak, widzę tą pułapkę przede mną, ale chcę wam coś pokazać. No właśnie, ojej, to było brutalne. Tak właśnie wyglądają śmierci w tej grze. I patrz, jak on wyciąga rączki, nie? Taka podpowiedź, że o, możesz to złapać, mordeczko, fajnie, to se kurwa złapie. I se kurwa przeszko przeskoczę. Juhu, motherfucker, juhu, jeszcze raz. Bitch, kurwa, jestem za mądry na tą grę, w końcu jestem inżynierem, <laughs> haha. O czym zasadniczo zapominam. Okej. Dzień dobry. To się domyślam, co trzeba zrobić. A trzeba zrobić taką bardzo fajną rzecz, że trzeba tutaj urwać to mięso od tej liny. YOLO! Ah. Alright. To jest automatyczne, to się otwiera jeszcze. Oż ty w życiu, kurde blaszka. Ktoś to przemyślał i to fest. Generalnie od zbierania tych tutaj jajeczek na początku odcinka to chyba jest jakiś easter egg. Ja chciałbym coś zobaczyć. Czekaj, nie zabij się! Czy tutaj nie ma czegoś, gdzie mogę wejść? Nie, bo wiem, że żeby ten easter egg odkryć, to jest w jakimś momencie w grze... O mój Boże, myślałem, że zapadnie się zabije. Jest w pewnym momencie w grze właśnie taka ukryta jaskinia i w tej jaskini znajdują się świeczki i każda z nich zapala się, jak zbierzemy takie jedno, jedno takie jajeczko.
A ta gra ma fajny klimat, nie? To jest naprawdę jedna z lepszych tutaj, jeden z fajniejszych gier indie, jakie w swoim życiu grałem, a grałem w niewiele. Dzień dobry! Oh shit! Spodziewa się człowiek, że będzie trzeba jakoś rozbujać tą kłodę, a tu kamień rozbuja ją za tobą. Ale to jest troszkę podejrzane, nie? Bo zobaczcie, skąd miał ten kamień spaść, co nie? Prawdopodobnie ktoś go rzucił albo coś. Zobaczymy, co to będzie dalej. Twórcy tej gry zrobili też Inside. Gra, która według niektórych dzieje się jakby w tym samym uniwersum, albo jest w jakimś stopniu e, prequelem, bądź czymś podobnym do Limbo. Być może, być może, tak jakby w obu tych grach... Kurwa mać komary. <laughs> Nie wiem, czy widać na nagraniu te, te, te tutaj robaczki fruwające, ale powinno być widać, bo YouTube, YouTube lubi mi e, bardzo jakość założyłem. Ja nie mogę rozkminić tutaj, jest, nie wiem, że to mój debilizm wrodzony, czy co innego, prawdopodobnie tak. Jak tutaj stworzyć e, film, który na YouTubie też się jako tako, wiecie, no będzie wyglądał, nie? Bo jednak mimo wszystko ta jakość wizualna mm, tych filmów to jest rzecz niemalże czasami kluczowa, żeby ludzie przybyli. Chociaż moim zdaniem, i nie zmienię szybko zdania, ważniejsze jest to, w jaki sposób dany twórca się bawi i czy przekazuje tą radość swoim nagraniem. No przynajmniej w obrębie tutaj pewne, pewnej rozrywki, co nie? Czekaj, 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 ja tam widzę linę. Holo! O matko! I do widzenia, skręciłem nóżki. Shit. No dobra, zbierzemy to jajeczko. Skoro już widzimy to jajeczko, to je zbierzemy. Nie? Nigdy w sumie tego nie zrobiłem. Ciekawe, czy mój komentarz dodaje bądź odejmuje klimatu tej grze, czy nie powinien się na chwilę zamknąć, czy coś podobnego. <laughs> Różnie bywa. Pamiętam, że kiedyś nagrywałem tę grę, <laughs> więc się nie zamknę. <laughs> Pamiętam, że kiedyś nagrywałem tę grę na jeden z moich starszych kanałów, bo tak, ci, którzy nowi widzowie, którzy nie wiedzą, miałem kiedyś już e, swój kanał na YouTubie, który porzuciłem ze względu na studia, które e, musiałem kontynuować. <laughs> Tak, to naprawdę świetnie oddaje to, jak bardzo kochałem te studia. <laughs> um, I cóż, no, no cóż. I wiecie co, nie żałuję, bo szczerze powiedziawszy, jak przejrzałem sobie te stare filmy, które są na prywatnym na szczęście, to wiele z nich było takie treści, za które dostałbym bana dzisiaj. O, to w życiu nie tak trzeba zrobić. Naprawdę. Dosłownie miałem w tytule jednego odcinku z gry Crysis brzydkie określenie na... Oczywiście nie w pejoratywnym znaczeniu, to nie w takim kontekście, ale brzydkie określenie na czarnoskórą osobę. <laughs> I no, trochę mi kurwa no wstyd, to nie, jak o tym teraz myślę. Ale to były troszeczkę inne czasy, wiecie, to były czasy, które były pięć lat temu tak naprawdę i troszeczkę inaczej traktowano jeszcze te słowa z pewnym przymrużeniem oka.
Ale no. Wiecie jak jest. Czy ja, czy ja przeżyję? Sk- Uuu, ty, czy ja przeżyję? Nie, nie przeżyłem. Ja pierdolę, jeszcze jeden i jeszcze raz. Czy ja to już rzuciłem tutaj? Czy jeszcze raz? Jeszcze raz muszę. Dobra, ale przekonamy się w takim razie, w tym przypadku, czy zebranie tego jajeczka jest permanentne i teraz będę mógł je zebrać, nie będę musiał go zbierać, czy jednak będę musiał je zebrać ponownie. No zobaczymy. <laughs> No cóż, takie życie. Takie życie. Z takich jeszcze ogłoszeń parafialnych to mogę powiedzieć, że tak, zrobię to Q and A z okazji stu widzów. I zrobię je w przeciągu tygodnia, dwóch. Generalnie chciałbym wam dać jeszcze czasu na zadawanie pytań, a niedużo pojawiło się pytań, bo w ilości dwóch, ale spokojnie, spokojnie. Ja, ja, to, ja, to, ja to załatwię, ja to załatwię, mordeczko, ja to załatwię, będzie dobrze, zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz. Będzie interesująco, na pewno. Ze mną nie ma lipy. Je! Dobra. Myślałem, że skoczysz. Co, nie byłbym zadowolony z tego, jakbyś skoczył i spierdolił się i znowu złamał nóżki, mój drogi. W ogóle trzeba jakoś tutaj przechrzcić tego jego mościa, co nie? Trzeba jakoś go przechrzcić, bo nazywanie go chłopczykiem to jest troszkę takie średnio fajne, bym powiedział. Przeżyłem. Takie średnio fajne, bym powiedział, bo to takie nieosobowe, a jednak lubię, jeżeli jakaś postać ma charakter, nadana przynajmniej z imienia. Tak więc no. Oh. Ty, jeszcze trochę. Dawaj, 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 dawaj. Alright. Teraz to przeskoczymy, nie? Damy radę pewnie. Tak jest. Yeah. O czym mówiłem? A, że kiedyś ten, miałem już kanał na YouTubie i nagrywałem też Limbo e, na tym kanale i zasadniczo ta pułapka wygląda dość podejrzanie. I zasadniczo e, mówiłem wtedy, że to ta scena, ja pierdolę. Dzień dobry. Hi. Zrobisz mi krzywdę? O, jestem shish kebabem. No wiesz co ty szucz? Takie dobre mięsko wyrzucać? Uch. Ale będzie miniaturka. <laughs> Tak, zrobiłem to specjalnie pod miniaturkę. <laughs> W tym momencie, przepraszam. Dobra, czekaj, hold up. Co tu trzeba zrobić? Co tu trzeba zrobić, milordzie? Obstawiam, że muszę się cofnąć i zebrać coś, dzięki czemu ch- chwycę ten patyk i następnie i następnie chuj wie. I następnie rzucę tą pułapkę. A wiem, co trzeba zrobić. Wiem, domyśliłem się teraz, przepraszam. Dobra, to jest jedna z tych pierwszych zagadek. Jak się możecie przyjrzeć, to bodajże ona się troszeczkę przesunęła, ta pułapka. A przesunęła się przez drgania, które powoduje ten pająk. Hello. Uuu.
A, słyszeliście? Coś brzdęknęło. Dobrze myślę, kurwa, jestem taki inteligentny inżynier ze mnie. <laughs> I co, i co? I co powiedzieli mi, że co, że nic nie osiągnę po tych studiach? I co? I łyso wam? Fuck yeah. Fuck yeah, że wam łyso. Uuu. Prawie wszedłem w tą pułapkę. Cyk, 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 cyk. No dawaj, pajęczyco, sukwo. Nazwę cię, chłopczyku, Bartek. Chodzi mi to po głowie. Nie wiem, czemu Bartosz chcę cię nazwać, ale pasuje mi. Haha! Bitch! Wypierdalaj. Jeszcze jedną nóżkę? Wybornie. Dla mnie to po prostu cudowna, cudowna informacja. Dawaj, dawaj, dawaj. Uh. Jeszcze raz. Come on, come on, come on, come on. To moja wina. No, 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 no. I'm ready, bitch. Haha. Kurwa, się tego nie spodziewałem. One more time. Sheesh. Jeszcze raz, nie spodziewałem się tego ostatniego. Oj, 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 oj. Przestraszyłem się troszeczkę. Dobra, let's go. Haha. Bitch. Come on, let's go. Come on, come on, come on. O! Ty pizdo. Okej, wracamy tutaj e, do gry. Chciałem na chwilę odejść od komputera. Dobra, no trochę tutaj, kurwa. Wycwanił się pająk. Okej. Szybko, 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 szybko. Ping! Stryk. Let's go, motherfucker. Ja ci kurwa pokażę, na czym polega tutaj siła ludzkiego intelektu. Zobaczysz tutaj, jak... Oh, come on, bitch, traf mnie. O, dobrze, nie dasz rady tutaj z ludzką technologię. Let's go, motherfucker. Przepraszam. Ale mnie też musiało wyciszyć mocno, mocno. A, tu pośledzona już teraz pięcionożna kreaturo. Wypierdalaj. Fuck yeah. Jak mi oczka widać? Pyk, pyk, pyk. Zajebisty ma ten klimat. Trochę mi to przypomina w ogóle e, Władcę Pierścieni zawsze. To tutaj te sceny z tym pająkiem.
No. Spoko, nie? To jest dość taki interesujący świat, w którym możemy widzieć, że istnieją właśnie takie wielkie pająki i inne niemiłe stworzenia bliskie... Kurwa! Ruszaj się! Ruszaj się! Nie! Nie! O nie, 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 wypierdalaj! Nie! Ty pięcionożna pizdo! Nie, nie, nie. Uh-oh. Oh shit. Jak ona mnie złapała za gardło, przepraszam bardzo. A, za ten, za... Za kołnierzyk, kurwa, mnie złapała. Oh shit. Oh shit. Też mnie interesowało, ile potencjalnego czasu pracy trwało właśnie przygotowanie tej animacji. Bo muszę przyznać, jestem zachwycony. Tak, ja wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, że to nie jest nic specjalnego ta gra, ale nie, nie wiem, mi się zawsze po prostu cholernie podobały takie stylowe mm, gierki jak ta, bo nie, nie, nie dajmy się jednak, nie ukrywajmy, najlepiej starzeją się gry stylizowane, co nie? Bo nieważne, czy upłynie dziesięć lat, czy piętnaście, czy dwadzieścia, jeżeli gra jest stylizowana, <laughs> jestem kurwa kokonem swoją drogą, <laughs> jeżeli gra jest stylizowana, to zawsze ma pewną przewagę nad grami, które starają się być realistyczne. Zawsze. To jest zajebisty feature takich gier. A, aż kurwa, chciałem to wymierzyć. Przepraszam. E, tak, to będzie festiwal tutaj umierania i generalnie marudzenia Adasia. Hopsasa! Yeah! Alright! Zajebiście. Ciekawe, ile on tutaj widzi tutaj w tym kokonie, co nie? Czy, czy to, no to dobre pytanie, czy on coś widzi w tym kokonie? Czy te, na, na razie my widzimy, że nam te oczka nie prześwitują, więc można by przyjąć, że nie za wiele tak naprawdę. Okej, wiem, co trzeba tutaj zrobić, trzeba popchać i spierdalać, spierdalać, spierdalać. Alright. Dobra, uratowałem swój kręgosłup i moją dumę let's playera, żeby nie umrzeć pierwszy raz przy tak prostej zabawce. E, zagadce. Wybornie. Łożty w życiu, właśnie zacząłem się zastanawiać troszeczkę, o chuj chodzi, dlaczego tutaj jest ten pień i dlaczego on jest tak daleko. A nie wiem, ale podoba mi się tutaj ta gra kontrastu, wiecie, w grach takich tego, tego typu. Tak, ja będę zachwycał się nad tą grą. O, żeż ty kurwa mać w życiu. O, szybciej, szybciej, tym kamulcem, szybciej, panie, kurwa. Deja vu, I've been here, here before. A, higher on the street. Kurwa, przejąłem się kurwa pająkiem. Shit. W ogóle jakie wy macie podejście do pająków? Bo ja ogólnie pająki darzę dość dużym sentymentem, ze względu na to, że były one dość sporą częścią mojego dzieciństwa, ponieważ jako mały szkrab uwielbiałem pająki, głównie z powodu tego, że od zawsze byłem i jestem fanem Spidermana, czy to komiksy, czy to inne takie rzeczy. I było też tak długo, że miałem nawet swojego pająka, którym łapałem muchy i go karmiłem. Taki, wiecie, klasyczny wielki krzyżak i tym podobne.
Czy on w ogóle, czy ten pająk się boi światła? To jest moje pytanie. Miałem tego krzyżaka i on normalnie przetrwał miesiąc w słoiku, co nie? Zajebiście. No widzenia! Kup sobie trąbkę do pierdzenia. Ach. Wybornie. Możemy przyjąć, że nasz bohater tutaj, że Bartek nic nie widział w tych tutaj, w tym... No jaki mamy ten? Hu, hu. <laughs> Mamy warkoczyk z pajęczyny. Jej! Zajebiście. Możemy przyjąć, że nic nie widział jednak tam. Dzień dobry. O, o, żeż ty... Okej. Troszeczkę to jest... O nie! O ty chamie! Ze mną takie numery? Nie będzie, nie ma. Aha. Bitch. Let's go jeszcze raz. Okej. Wydaje mi się, że powinienem mieć tutaj do wielu kwestii szybszy czas reakcji, ale ta część zabawy w tej grze polega na właśnie umieraniu i przerażaniu się, jakie brutalne śmierci można zobaczyć w tej grze w bardzo prości, prosty, przedstawiony sposób. Let's go to, let's go, woohoo! Freestyle up! Ależ ty w mordę jeża. O, patrzcie, ktoś tu leży ze mną. Hello, ziomek, co tam? Znalazłeś sobie kolegę właśnie. Ha! Dobrze. Jeszcze jeden i jeszcze raz. I zawsze mi się w takich momentach przypomina ten komentarz w jednym z moich filmów, że Polec, weź, masz, używasz O B S-a, to weź tutaj, wycinaj tutaj te fragmenty, które ci nie wychodzą, <laughs> bo to takie, wiesz, niepotrzebne do oglądania. Nie, i chuj. Nie będę wycinał takiego real, real talk gameplayu, no cap. Bez czapki, dokładnie, nagrałem to bez czapki. It? Łożesz mi! O, czemu ja się spodziewałem czegoś innego? Myślałem, że w drugą stronę upadnie. Łoż ty w życiu. Okej. Przeżyłem! Okej. Również przeżyłem. Hurra! Jut! Okej, tu już zaczynają się, widzę, takie pierwsze mm, lekkie czasowe wyzwania od strony tej gry. Dobrze, dobrze, przyjmuję wyzwanie, podejmuję rękawice. O! O! Dzień dobry. Wow. Hejka. O, widzę tutaj ktoś steruje tym pseudopająkiem. Dzień dobry. O, siema. Mogę się tym pobawić? Jeee, zajebiście, super, yeah. O, zamiast narzędzi, kurwa, do prowadzenia jakichś tutaj upraw, co sobie wymyślili taką pułapkę pseudo, nie? Czy to bardziej straszak to jest niż pułapka, szczerze powiedziawszy. Bo raczej nie wygląda na to, żeby miałoby to cokolwiek tak naprawdę zabić. Wątpię w to, szczerze powiedziawszy. Co to był za dźwięk?
Uuu, ty w życiu, uhu! Zgrillowało mnie, kurwa. Aha, zgrillowało mnie, <laughs> Tak, zawsze będę próbował przeskoczyć takie rzeczy. No come on, lecisz? Leci! Do góry. Pstryk. Elegancko. Czy będzie lecieć kolejny? Proszę, powiedz mi, że nie. Ale podpaliliście... Leci, co? O, shit! A nie, to mogę przeskoczyć. Uuu! Let's go dalej. I kolejna opona. W ogóle czy... Nie wiem, czy kojarzycie. Obstawiam, że pewnie nie, bo nie jest to dość znana książka, pomimo że w niektórych kręgach jest... Pewnie nie kojarzycie, wracam tutaj, znowu przerabiam. W niektórych kręgach nie jest kojarzona ta książka, ale pomimo, że jest lekturą w niektórych szkołach, albo w szkołach, czy to w systemach nauczania, Boże, nie pamiętam, jak to się nazywa tak, tak fachowo. Um, Władcy Much. Nie, nie ta bajka z Władcy Much. O mój kurwa, Jezus Maria. E, generalnie jest to... Ja tu widzę, kurwa, co ty planujesz. O, właśnie. Jest to książka, która opowiada o takim scenariuszu bodajże takim, wiecie, muszę się, muszę to przemyśleć. W, w, czas, w czasach... Czekajcie, bo ta pułapka nie jest taka łatwa. Uuu, żeś ty w życiu. Nie, ja muszę zawrócić w pewnym momencie, dobra. Kurwa, to nie jest łatwe. Opowiada ona o dziejach tutaj mm, grupy tak naprawdę dzieciaków, które to... I w drugą stronę. Grupę dzieciaków, która, która to została uwięziona na wyspie w, w przypadku utonięcia bodajże jachtu, którym płynęli, bądź coś w takim przypadku i powstaje w nich taka, wiecie... Mm, o, jak się cofa, boi się jebaniec i słusznie, kurwa, jakbym cię dorwał, to bym ci dupę przytrzepał. O dzieciakach, które są uwięzione na wyspie i powstaje w nich taka, wiecie, pierwotna hierarchia i tym podobna. I dochodzi w pewnym momencie właśnie do zabójstwa jednego z nich w dość taki brutalny sposób. O, reszta i co? Trzeba było się kurwa chować, trzeba było się chować, frajerze. Nie, nie, kurwa, trzeba było spierdalać. O, reszta, o nie w życiu. <laughs> Świetnie, super. Znowu jestem shish kebabem. <laughs> Super, zajebiście. Let's go dalej. Dobra, tym razem trochę żwawiej, szczerze powiedziawszy, bo nie, nie wróżę sobie dobrego losu, jeżeli nie będę tak sprawnie uciekał tutaj przed tą... Czekaj, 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 czekaj. O, ja wiem, co trzeba zrobić. No, come on, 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 come on. Chodź, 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 chodź. Taś, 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 kurwa. Taś, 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 taś. Alright. O tak, dzięki za... Dziękuję ci, pajęczyco jebana, że jesteś taka gruba.
Dawaj, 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 szybko, szybko, szybko. O, to mnie trochę stresuje. Może nie tak bardzo jak w Outlaście, ale no. Ha, oj, oj, ty w życiu. O ty chamie. Oszty w życiu, łoszty, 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 łoszty. O nie, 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 łoszty. No i w potylicę mnie trzepnął i umarłem. Dziękuję. No, znowu tutaj? Świetnie. <laughs> Boże, ja, ja, ja bardzo często umieram w tej... Ja nigdy w tej grze często nie umierałem. To potwierdza moją taką e, lekką teorię, że wraz z wiekiem staje się troszeczkę tutaj mniej sprawny w grach, można by tak powiedzieć. Przynajmniej ja to u siebie obserwuję. Nie wiem, jak wy u siebie to obserwujecie. Ktoś, kto, nie wiem, ma około dwudziestu pięciu lat, może się wypowiedzieć. Młodsi również. Nie zabronię, nie ten. Alright, dziękuję. Super. Ale nie wiem, zauważam, że starsze gry są trochę dla mnie e, cięższe jakby w graniu, w sensie nie mam takiego wyczucia tak jak kiedyś, takiego może skupienia, czy coś w tym rodzaju. E, nie wiem, jakby nie jestem aż tak dobry w te gry. Ja ostatnio też również gram w Assassin's Creed Revelation. Czekajcie. O. Dobrze ci tak, a żeby twoje wewnętrzne soczki wypłynęły, byś się wykrwawiła, głupia suczo. Yeah. <clears throat> Wracając. <laughs> Ostatnio właśnie tutaj mm, gram Assassin's Creed Revelation i muszę powiedzieć, że pomimo tego, że radziłem sobie zajebiście dobrze w tamtym systemie walki, jak miałem tych lat piętnaście, coś tego tego jest, to obecnie jak gram w tą grę, to mam takie, że no dobra, mógłby być trochę lepszy, nie? Jakby przyzwyczaiłem się do tego, że te sterowanie jest bardziej responsywne i trochę również w tym przypadku muszę przyznać. Uhu! Bo jednak myślałem, że wiecie, uniknę, a mnie dziabło w łeb. I dupa. Hi. O, dzień dobry. O, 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 uuu, ty w życiu. Kurwa. Kurwa mać. W ogóle zauważcie, że tam, tamci chłopcy, którzy tutaj są, nie mają oczu. Nie, nie świecą im się oczy, co nie? Jakby co to może znaczyć? Moim zdaniem to znaczy równie dobrze tyle, co... Tyle, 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 że nie mają w sobie duszy, bądź coś w tym rodzaju. Dawaj, dawaj nóżkę, dawaj nóżkę. Yeah, oh yeah, bitch. Oh. Oh.
I co kurwa, łysoci? <laughs> Fuck off. Let's go. Też może, jak gdybym chciał bardzo utrudnić tą grę na miejscu twórców, to bym wymyślił coś takiego, że na przykład nie możemy się, nie możemy dotykać buzi tego pająka, bo on jeszcze żyje i może nas, wiecie, czapnąć, szczapnąć, ugryźć. Takie rzeczy. Alright. Mm. Jupi. Dzień dobry bardzo. Czy ja słyszę kruka? Słyszę kruka. Boże, jak ja uwielbiam kruki. I szczerze powiedziawszy, muszę powiedzieć, że odnośnie wielkości to myślę, to jest troszeczkę za duży jakby w skali chłopczyka, ale, nie, ale tu wszystko jest wielkie. Nie, chodzi mi o to, że kiedyś widziałem kruka za oknem i był zaskakująco ogromny. A tam mamy trupa dziecka. Dziecko. Super, świetnie. Hello. Co my tu mamy? Pokaż mi tutaj gro. Co my tu mamy? A, domyślam się, co muszę zrobić. Muszę zrobić tak, a następnie tak. Pyk. Ło. O, świetnie. I co dalej? Bo nie wiem, nie mam pojęcia. Juhu! Najgorsze by było, jakby to pudło się, wiecie, na końcu rozwaliło albo coś, trzeba byłoby kombinować z tym drugim. Ale, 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 czekaj, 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 bo dawno nie mieliśmy żadnego poten- żadnej potencjalnej znajdźki. Czy ja tu coś mogę znaleźć? To takie trochę, wiecie, miejsce, gdzie mogę wrócić, co nie? I tutaj mamy linę, a na linie zazwyczaj możemy się wspiąć. Mogę się wspiąć? Nie mogę się wspiąć. No dobra, trudno, nie będę kombinował. No zaś, ale powinno tak być, że, że można się wspiąć. Nie powiem nie. Let's go. Naprawdę mnie interesuje, jak ta gra się wyrenderuje później. W ogóle jak się film nagrał. No dobra. Ech, dobra, widzę, poznaję te robaczki. I te robaczki, które tam płyną, będą ukazane w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie. Mam nadzieję, bez odbioru. Cześć, papa.